Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele psychiatrii. Tuż przy granicy z obwodem kaliningradzkim jest taka mała miejscowość Rudziszki. W Rudziszkach znajduje się zakład opiekuńczo-leczniczy o profilu psychiatrycznym i w tym zakładzie opiekuńczo-leczniczym od kilku lat mieszka pan Bronisław. Inni pacjenci mówią do niego panie Bronku, tak się też do niego zwraca personel. Pan Bronek opiekuje się owcami i baranami, które mieszkają na terenie tego zakładu opiekuńczo-leczniczego. Karmi je, dogląda. To jest codzienność pana Bronka. I dzisiaj, dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku, jest właśnie święto pana Bronisława. Nie tylko jego. Dzisiaj jest Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Ustawa o ochronie zdrowia psychicznego mówi o tym już na początku, w samej preambule, że zdrowie psychiczne jest fundamentalnym dobrem osobistym każdego człowieka, a ochrona praw osób doświadczających kryzysu psychicznego należy do obowiązków państwa. Na straży tych praw stoi Rzecznik Praw Pacjenta jako centralny organ administracji rządowej. Skupiamy się na trzech filarach. Pierwszy, pierwszym filarem naszej działalności jest bezpieczeństwo. Wychodzimy z założenia, że bezpieczny szpital to bezpieczny personel, a bezpieczny personel to bezpieczny pacjent. Zależy nam bardzo, ażeby pacjenci, którzy przebywają w szpitalach psychiatrycznych, mieli bezpieczne warunki leczenia. Dlatego też od kilku tygodni nasi pracownicy, rzecznicy praw pacjenta szpitala psychiatrycznego odwiedzają pacjentów nie tylko w godzinach pracy, ale spotykają się także z nimi w godzinach wieczornych, czy w dni wolne od pracy, w soboty, w niedzielę, aby sprawdzić, aby zobaczyć, jak, jakie warunki bezpieczeństwa są zapewnione pacjentom. Drugim bardzo ważnym filarem działalności Rzecznika Praw Pacjenta jest edukacja. Wychodzimy z założenia, że pacjent, który zna swoje prawa, jest pierwszym rzecznikiem właśnie swoich praw. Dlatego od kilkunastu miesięcy wydajemy kwartalnik Jednym głosem dla psychiatrii. W tym roku, ze względu tego, że rok dwa tysiące dwudziesty jest rokiem seniora w Biurze Rzecznika Praw Pacjenta, poświęcamy go w dużej mierze tematyce senioralnej. Natomiast drugim bardzo ważnym obszarem edukacji są centra zdrowia psychicznego. Funkcjonują one w Polsce od dwa tysiące osiemnastego roku. Wydaliśmy publikację wspólnie z Biurem do Spraw Pilotażu Centrów Zdrowia Psychicznego, która informuje pacjentów o tym, jak funkcjonują centra, gdzie się znajdują, na jakich zasadach działają, jak do nich trafić, jakie pacjent ma w nich prawa. Zachęcam Państwa, żebyście się zapoznali z tymi publikacjami, są one dostępne na naszej stronie internetowej. Ale pacjent w kryzysie psychicznym nie jest nigdy sam, wokół niego jest jego rodzina. I to jest trzeci filar naszej działalności, czyli wsparcie. Wsparcie kierujemy i do pacjentów, i do osób bliskich. Już niebawem na naszej stronie internetowej znajdziecie Państwo bardzo duże zestawienie, bardzo dużą bazę organizacji, stowarzyszeń, fundacji z całej Polski, z różnych województw, które pomagają osobie, osobom w kryzysie psychicznym i które pomagają rodzinom. Znajdziecie tam numery telefonów, adresy, adresy mailowe i gdy tylko będziecie mieć taką potrzebę, zawsze będziecie mogli zadzwonić i poszukać wsparcia profesjonalistów, ale też innych osób, które doświadczyły kryzysu psychicznego i które dzielą się swoim doświadczeniem, pomagając innym. dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku, Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. To święto pacjentów, ale to też święto wszystkich osób, które są zaangażowane w tworzenie systemu opieki psychiatrycznej w Polsce. Szanowni Państwo, lekarze, pielęgniarki, psychologowie, pracownicy socjalni, terapeuci i wszyscy inni, którzy tworzycie system opieki psychiatrycznej. W imieniu Rzecznika Praw Pacjenta bardzo serdecznie Wam dziękuję za codzienny trud opieki nad pacjentami w szpitalach psychiatrycznych, w centrach zdrowia psychicznego, w poradniach zdrowia psychicznego. Wszystkim Państwu i profesjonalistom, i pacjentom, i rzecznikom praw pacjenta szpitala psychiatrycznego życzę dużo sił, wytrwałości i zdrowia na kolejne lata Waszej pracy.